Witajcie drodzy widzowie w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Dzisiaj tematem głównym będzie losowanie drabinki turnieju W T A tysiąc w Dubaju. Myślę, że ten turniej zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, patrząc na to, co się działo w stolicy Kataru w zeszłym tygodniu. Trzeba przyznać, że wiele niespodzianek, wiele faworytek odpadało na bardzo wczesnej fazie tego turnieju. No i dzięki temu myślę, że jest duża motywacja tutaj na rehabilitację wielu tenisistek, jak, takich jak Arina Sabalenka, jak Coco Gauff, jak Qinwen Zheng i wiele, wiele innych. Także też dlatego ten turniej zapowiada się bardzo ciekawie. Oczywiście turniej w Dubaju cechuje się tym, że jest on trochę szybszy. Ten kort wydaje się trochę bardziej śliski, te warunki trochę szybsze niż dalsze, więc jest to kolejna zmienna dla zawodniczek, także zobaczymy, która z nich tutaj jak najlepiej i najszybciej się zaadaptuje, ponieważ tego czasu wcale tak dużo nie było, szczególnie dla tych tenisistek, które faktycznie dotarły do półfinału, ćwierćfinału czy też finału. Oczywiście na start zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału. cztery tysiące zostało właśnie osiągnięte, także bardzo, bardzo Wam dziękuję w imieniu swoim oraz Agaty i zapraszam Was do tego, aby być z nami na bieżąco. Relacje live oczywiście pojawią się również z turnieju w Dubaju. Do łapek w górę oraz dyskusji w komentarzach, co sądzicie o, o czymkolwiek, co padnie tutaj w tym odcinku, ponieważ rozpoczniemy sobie jeszcze od tego, co wydarzyło się w stolicy Kataru, czyli triumf, premierowy triumf Amandy Anisimowej w turnieju rangi W T A tysiąc. Pokonała w finale Jelenę Ostapenko w dwóch setach, no i trzeba przyznać, że wykorzystała swoje ofensywne atuty w meczu z Ostapenko, znakomicie serwowała, starała się serwować przede wszystkim jak najdalej od zasięgów Jeleny Ostapenko, była w stanie się jej również przeciwstawić, kiedy Ostapenko była naprawdę bardzo groźna właśnie z returnu. Ta pierwsza piłka Anisimowej była często grana właśnie na jej warunkach, no i to jest oczywiście kluczowe w meczu z Ostapenko, żeby próbować grać i przyjmować inicjatywę jak najszybciej, kiedy tylko się da, a kiedy właśnie to się robi, to może dojść do tego, że Ostapenko faktycznie zacznie się coraz częściej mylić, ponieważ nie ma aż tak dużego komfortu od samego początku meczu. Także brawa dla Anisimowej, która będzie w tym momencie na historycznym dla siebie miejscu w rankingu. Będzie to miejsce osiemnaste, natomiast Jelena Ostapenko wraca do czołowej trzydziestki, będzie notowana na miejscu dwudziestym szóstym. Zamykamy temat Kataru i wchodzimy do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Niestety wiadomość sprzed chwili jest dla nas niezbyt pozytywna, dla nas polskich kibiców. Magda Linette żegna się z turniejem po pierwszym spotkaniu z Dajaną Jastremską, przegrywając sześć do trzech, siedem do pięciu z Ukrainką. Trzeba przyznać, że ten mecz wyglądał tak, jak mogliśmy się tego spodziewać. Jastremska dyktowała warunki gry, bardzo często przeplatała winnery z niewymuszonymi błędami, natomiast była dużo bardziej agresywna, no i przede wszystkim to, Co często mówimy, jeżeli chodzi o grę Magdy Linette, to serwis, który niestety jej nie pomagał. Jeżeli chciałaby tutaj częściej przejmować inicjatywę, nie tylko i wyłącznie przedłużać wymiany, przede wszystkim z defensywy, z kontry, to musiałaby lepiej zarządzać serwisem, częściej trafiać pierwszym serwisem, no i ten drugi serwis powinien być dużo, dużo bardziej niebezpieczny dla rywalek. Niestety to się wciąż nie dzieje i niestety Jastremska była w stanie to wykorzystać i dzięki temu niestety awansuje do drugiej rundy, a Magda Linette żegna się z tym właśnie turniejem, także taka pierwsza informacja nie jest zbyt optymistyczna, natomiast wróćmy do tego, co przed nami. Magdalena Fręch oraz Iga Świątek pozostają w turnieju. Zaczniemy od Igi Świątek, która ma oczywiście w pierwszej rundzie wolny los i czeka na lepszą sparę pomiędzy Wiktorią Azarenką a Angelią Kalininą. Także tutaj myślę, że będzie to dosyć wyrównane spotkanie. Oczywiście Wiktoria Azarenka to jest nazwisko, które budzi dużo bardziej naszą wyobraźnię, natomiast patrząc na ostatnie wyniki Białorusinki też nie możemy być tutaj pewni tego, że będzie sobie w stanie z Ukrainką poradzić. Patrząc tutaj na to zestawienie z perspektywy Igi Świątek z Kalininą, Iga ma bilans jeden do zera, natomiast z Azarenką trzy do jednego, ten bilans ostatnie trzy zwycięstwa na korzyść Igi Świątek, także myślę, że to nie jest złe losowanie, natomiast przede wszystkim pytanie, jak Iga Świątek zbierze się po tym, co się wydarzyło w turnieju w Katarze, ponieważ półfinał to jest na, jak najbardziej dobry wynik, szczególnie patrząc na to, jak szybko odpadały inne faworytki, natomiast mimo wszystko widać, że na korcie dosyć mocno przeżywała tę porażkę Iga Świątek z Ostapenko, no i mam nadzieję, że dosyć szybko się zregeneruje, że tak powiem, mentalnie i będzie w stanie wrócić tutaj do swoich zdania, zadań jak najszybciej. Miejmy nadzieję, że, że Wim Fissette również tutaj będzie starał się w jakiś sposób wesprzeć swoją zawodniczkę też pod takim względem tenisowym, ponieważ myślę, że tutaj oczkiem w głowie powinien być serwis. To oczywiście nie jest sprawa, którą można rozwiązać w trzy cztery dni, natomiast warto, żeby tutaj poświęcić temu elementowi gry moim zdaniem jak najwięcej czasu, ponieważ wciąż Iga przede wszystkim w tych meczach, które w tym roku przegrała, czyli Madison Keys, czyli Jelena Ostapenko, tam przede wszystkim moim zdaniem zawodził serwis i to, jak Iga tym serwisem za- zarządzała, jeżeli chodzi o kierunki, jak daleko było od takiej precyzji, bo tu nie chodzi o same procenty pierwszego serwisu, natomiast gdzie te serwisy lądują i jak dużą przewagę z tych pierwszych serwisów może sobie Iga zrobić. Także miejmy nadzieję, że tutaj pod tym względem ten turniej będzie wyglądał coraz, coraz lepiej, ponieważ oczywiście najważniejsze turnieje wciąż przed nami, tysięczniki są bardzo ważne, natomiast mam nadzieję, że można mimo wszystko te turnieje potraktować w taki sposób, aby starać się rozwijać grę Igi i ona czerpała z tego podczas turniejów wielkoszlemowych, które są bez dwóch zdań dla Igi najważniejsze. Trzecia możliwa runda dla Igi Świątek, czyli jeżeli by przeszła pierwszą przeszkodę, jaką będzie Kalinina lub Azarenka, to jest Haddad Maja bądź Potapowa albo Jastremska, która właśnie wygrała z Magdą Linette. Także to są nazwiska, które nie działają jakoś bardzo nam na wyobraźnię, patrząc na to, na jakiej, w jakiej dyspozycji jest mimo wszystko Iga. To są zawodniczki, które Jak najbardziej będą dużymi underdogami w meczu ze Świątek i, i myślę, że to losowanie nie jest jakoś ekstra wymagające, że tak powiem, natomiast tutaj trzeba uważać na każdego, słabych zawodniczek absolutnie nie ma i musimy sobie zdawać z tego sprawę, że wszystkie tenisistki, które wychodzą na drugą stronę siatki, e, kiedy jest Iga Świątek właśnie po tej drugiej stronie siatki, to motywują się podwójnie, ponieważ jest to zawodniczka w ostatnich latach po prostu najlepsza w turze i wielką gratyfikacją jest zwycięstwo z Igą Świątek, natomiast porażka nic wielkiego nie zmienia w życiu, tenisie tych zawodniczek. To jest niestety taki skutek uboczny tego sukcesu, jaki Iga Świątek osiągnęła w ostatnich latach. Jeżeli chodzi o rozstawienia jeden cztery, pięć osiem, to tutaj Iga Świątek w potencjalnym ćwierćfinale może trafić na Qinwen Zheng, która zmierzy się zresztą prawdopodobnie z Ons Jabeur, tego jeszcze nie wiadomo. Ons musi wygrać swoje pierwsze spotkanie, więc będzie to rewanż za turniej w Katarze i zaraz opowiem, bo tych rewanży naprawdę mamy kilka w stosunku do zeszłego tygodnia, więc tutaj ćwierćfinał możliwy, jeżeli chodzi o te najwyżej rozstawione rywalki, to właśnie dla Igi Zheng. Jeżeli chodzi o numery trzy cztery, to tutaj e, po raz kolejny Jasmine Paolini w połówce Igi Świątek, natomiast w połówce Ariny Sabalenki Coco Gauff. E, natomiast to, co e, wzbudza przede wszystkim nasze zainteresowanie, Jelena Ostapenko, jeżeli wygra swoje pierwsze spotkanie e, z Chinką Uchijimą, zagra z Jeleną Rybakiną. Także tutaj w perspektywie pojedynek tej drugiej rundy zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, natomiast myślę, że Rybakina to jest styl gry, który mniej pasuje Ostapenko, a po drugie wątpię, żeby Łotyszka była w stanie zagrać dwa tygodnie z rzędu z tak małą przerwą na tak wysokim poziomie, jak miało to miejsce właśnie w stolicy Kataru. Co do kolejnych polskich spraw, Magdalena Fręch rozpocznie od meczu z Dianą Schneider, która jest zawodniczką rozstawioną z numerem jedenaście. Bez wątpienia jest to dosyć trudne losowanie dla Magdaleny Fręch, natomiast nie mając tego numerka obok swojego nazwiska, zawsze trzeba się liczyć z tym, że można trafić na każdą możliwą zawodniczkę, więc tutaj mimo wszystko mogło być gorzej, ponieważ Schneider na razie w tym sezonie nie zachwyca, natomiast Magdalena Fręch ma bilans remisowy jak na razie z Rosjanką jeden do jednego. Ostatni mecz wygrała w Pekinie w trzech setach. Co warto podkreślić, to że te mecze dwukrotnie były rozgrywane na pełnym dystansie, więc można tutaj się spodziewać dosyć długiego spotkania. No i patrząc na to, że w zeszłym roku Magdalena Fręch była w stanie dojść z eliminacji do trzeciej rundy turnieju w Dubaju, no to trochę tych punktów mimo wszystko trzeba będzie bronić, więc warto tutaj będzie zanotować to zwycięstwo również z tego powodu, aby ranking Polki za bardzo na tym nie ucierpiał.
No dobrze, przejdźmy sobie do tych ciekawych spotkań, bo ich naprawdę nie brakuje. Tak jak wspomniałem już o meczach Rybakina-Ostapenko. Oczywiście to jest potencjalny mecz, bo Rybakina ma wolny los w pierwszej rundzie. Rewanż pomiędzy Jabeur a Zheng również jest możliwy, natomiast Jabeur musi wygrać swoje pierwsze spotkanie. No i tutaj mamy kolejny w perspektywie bardzo, ale to bardzo ciekawy rewanż. To jest mecz Ariny Sabalenki z Aleksandrową, która pokonała liderkę światowego rankingu w drugiej rundzie turnieju w Katarze. Także tutaj na pewno szybka okazja dla Sabalenki, aby, aby tutaj zrewanżować się swojej pogromczyni z zeszłego tygodnia. No i zobaczymy, jak do tego podejdzie Sabalenka. Znana jest z tego, że czasami jest w gorącej wodzie kąpana i to może być po raz kolejny dosyć trudny mecz dla Sabalenki, która przecież podkreślała ostatnio, że nie lubi grać w Dubaju, że to jest turniej, który nie należy do jej ulubionych i wyniki tylko i wyłącznie to potwierdzają. Warto podkreślić, że liderka światowego rankingu, która aktualnie ma siedemset dziewięćdziesiąt sześć punktów przewagi nad Igą Świątek, w zeszłym sezonie przegrała właśnie na etapie drugiej rundy, czyli swojego pierwszego meczu w Dubaju. Dla porównania, jeżeli jesteśmy już tutaj przy sprawach rankingowych, Iga Świątek ma do obrony półfinał z zeszłego roku w Dubaju, także bez wątpienia tutaj jest trochę więcej do obrony dla Igi Świątek. Natomiast co do kolejnych bardzo ciekawych spotkań, to warto tutaj podkreślić, że rewanż już jeden został rozegrany. Noskowa, która zmierzyła się z Putincewą w drugiej rundzie turnieju w Katarze, tym razem spotkała się z nią w pierwszej rundzie i po raz kolejny wyszła z tego starcia zwycięsko, po raz kolejny potrzebowała do tego dwóch setów. Co do pierwszych rund, to kolejne ciekawe spotkanie bez wątpienia to Emma Raducanu kontra Maria Sakkari. Emma Raducanu, która po raz kolejny została obdarowana przez organizatorów dziką kartą. Trzeba przyznać, że tutaj jeden z takich tweetów, które zobaczyłem na, na tej właśnie platformie, że Emma Raducanu zaakceptowała dziką kartę, którą zaproponowali jej organizatorzy, także tutaj naprawdę wielki gest ze strony Raducanu i tak, tak trochę z przymrużeniem oka, że zaakceptowała tę dziką kartę. Oczywiście bardzo dużo tych przepustek dla Brytyjki w ostatnich miesiącach. Nie do końca jest w stanie potwierdzić w głównych drabinkach to, że faktycznie jest tą odpowiednią osobą, która powinna te właśnie przepustki dostawać. Myślę, że dla organizatorów to jest oczywiście dodatkowy prestiż. Raducanu jest rozpoznawalna, jest byłą mistrzynią wielkoszlemową, natomiast bądźmy szczerzy, myślę, że tutaj jeżeli ktoś mądrzej by zarządzał karierą Raducanu, to doradzić jej zagrać kilka meczów, nawet w eliminacjach schować tę dumę do kieszeni, aby złapać rytm meczowy, trochę pewności siebie. Myślę, że nic złego by to Brytyjce nie zrobiło, a mogło tylko i wyłącznie by wyjść na dobre. Także zobaczymy, jak poradzi sobie z Marią Sakkari Brytyjka, ponieważ Greczynka, trzeba przyznać, że z Igą Świątek zagrała naprawdę solidny mecz, jeden z lepszych w ostatnich miesiącach, także jeżeli utrzymałaby taką dyspozycję, to na pewno mogłaby tutaj bez wątpienia wyjść jako wygrana z tego meczu z Emmą Raducanu. Także zobaczymy, co się w tym meczu wydarzy. Amanda Anisimowa, która Wygrała dopiero co turniej w Katarze. W drugiej rundzie może się spotkać z Coco Gauff, która oczywiście pożegnała się ze stolicą Kataru już na pierwszym swoim meczu, dlatego takie spotkanie na dzień dobry z zawodniczką, która jest bardzo pewna siebie, zdobyła właśnie życiowy sukces. Bez wątpienia to byłaby dosyć trudna przeprawa dla Coco Gauff. Jestem ciekawy, gdyby faktycznie do takiego meczu doszło, jakby ten mecz wyglądał, bo Coco nie wyglądała zbyt optymistycznie w meczu z Kostiuk w Dausze, gdzie przegrała naprawdę dosyć wyraźnie i nie było widać po niej takiej energii, więc zobaczymy, czy tutaj będzie zmiana pod względem podejścia Amerykanki, bo jeżeli nie, to trudno będzie moim zdaniem tutaj się Anisimowej przeciwstawić, utrzymując właśnie tę dyspozycję z Kataru, którą pokazała była mistrzyni turnieju U S Open. Co do spraw organizacyjnych, to Iga Świątek rozegra swoje pierwsze spotkanie we wtorek, jej rywalki Kalinina oraz Azarenka w poniedziałek, tak samo jak Magdalena Fręch z Dianą Shnaider, tam również panie spotkają się na początku tygodnia, także czekamy na wyniki, czekamy na wyłonienie rywalki dla Igi Świątek i oczywiście zachęcamy do tego, aby dołączyć do nas na relacji live właśnie z meczu Igi Świątek. Czekamy oczywiście na potwierdzenie godziny i wtedy będziemy informować. I ostatnia taka ważna organizacyjna sprawa. Pamiętajcie, że, że jeżeli chodzi o godziny meczów, to Zjednoczone Emiraty Arabskie różnią się czasem od Kataru, więc różnica czasu polskiego do Zjednoczonych Emiratów to są trzy godziny, a nie dwie, jak miało to miejsce w Katarze. Lucjan przyszedł tutaj się z Wami przywitać, a zarazem pożegnać, ponieważ żegnam się z Wami na dzisiaj. Oczywiście zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę i dyskusji w komentarzach, co sądzicie o losowaniu, co sądzicie o finale w Dausze i co tylko Wam przyjdzie do głowy. Do zobaczenia.